Nocni ludzie. Nocny lud to grupa zabójców w stylu voodoo, którzy żyją na bagnach Bayou NWA i Blue Water Marsh. Atakują ludzi, zastawiając pułapki w nocy, a następnie rabują i plądrują wszystko, co wartościowe, po czym mordują swoje ofiary w niezwykle makabryczny sposób. Czasami można ich zobaczyć niosących zwłoki swoich ofiar, a martwe ciała, całe, częściowe lub w inny sposób, można znaleźć zwisające z drzew i przywiązane do drzew na całym bagnie, często wypatroszone, rozczłonkowane lub w inny sposób oszpecone. Używają jedynie łuków i broni białej do walki wręcz oraz noszą postrzępione, podarte i mocno znoszone ubrania, a innym razem można ich znaleźć pokrytych brudem dla kamuflażu lub białą farbą i noszących prymitywne, ręcznie robione ubrania. Nie mówią, ale wydają się komunikować w języku klikania i syczenia. Dowody na rytuały odprawiane przez lud nocy można znaleźć w różnych miejscach na mapie, takich jak Butcher Creek. W nocy można tu zobaczyć pentagram, a w West Elizabeth znajduje się miejsce rytuału, które posiada te same znaki, które można zobaczyć na innych terytoriach, takich jak Lakai. Pomimo podobieństw do afrokaraibskich religii, takich jak voodoo i Palo Mayombe, lud nocy jest bardziej zdeprawowanym kultem, opartym na wynaturzonych wierzeniach religijnych niż odłamem voodoo, zwłaszcza ze względu na ich nawyki izolacji i rytualnych mordów.